Cześć, witajcie widzowie w kolejnym specjalnym odcinku z mitów i legend w GTA San Andreas. Dzisiaj się zajmiemy znikającymi napisami na murze na takim jednym cmentarzu w Los Santos. To jest główny taki cmentarz, na którym zaczyna się pierwsza misja, pierwszy filmik. I też zajmiemy się tam taką otworzoną trumną, przy której jest telewizor i otwarta pizza. O kurde, po moim ostatnim odcinku z garażem został tylko rowerek. Ale dobra, bieremy go. I teraz tak, o co chodzi? Najpierw zajmiemy się napisami. Chodzi o to, że o chyba północy albo 23 napisy na cmentarzu chyba się pojawiają, a o 6 rano znikają, albo tak na odwrót jakoś. Zaraz to wszystko obadamy, ale w każdym bądź razie właśnie chodzi właśnie o takie coś. A później zajmiemy się trumną otworzoną, przy której jest telewizor i otworzona pizza, i to jest też na tym samym cmentarzu. Przed chwilą widzieliście, gdzie to jest na mapie. Mam nadzieję, że dobrze wszystko zaznaczyłem. No i za chwilę tam... O kurde mać. Za chwilę się tam dostanę. Jestem na tym cmentarzu. Proszę Państwa, jednak okazało się, że źle zaznaczyłem, więc nie jedźcie tam do tego miejsca, gdzie zaznaczyłem, bo tam w ogóle jakiś dom zwykły był chyba. Kurde mać. Ja pierdzielę, myszka mi nie działa. Wszystko znajduje się tutaj. Tutaj jest tuning, tutaj jest Grove Street, wszystko znajduje się tutaj. W tym kwadraciku takim. I dobra. Jest tu parę zagadek i powiem wam, że po drodze jak tu jechałem, to mi się zacięło GTA i musiałem na nowo włączyć, a jak na nowo włączyłem, to jak tu chciałem przyjechać, to chciałem tak na szybko wziąć auto i jeszcze nie zdążyłem, no klikłem F, ale CJ nie zdążył nic zrobić jeszcze i policjant mnie na skuterze, raczej na motorze przejechał i miałem jedną gwiazdkę za to, że on mnie przejechał, ale nic mi nie robił dalej i se jechał na motorku, nie wiem czemu. Dobra, pierwsza zagadka tu jest trumna, raczej dziura, do której nie można wejść. Są jakieś tam mody, że to jest odblokowane, ulepszone, że tutaj można zeskoczyć, ale bez modów to tutaj nie idzie wejść. To jest tylko tak zrobione. I cały czas myślałem, że to jest trumna, przy której stoją w pierwszej misji, ale nie jestem dokładnie pewny, czy to jest ta trumna.
O, tutaj jest, czy to jest ta dziura raczej, bo tutaj jest druga dziura. I jeszcze może tutaj gdzieś też jest jakaś dziura jeszcze, więc nie wiem, czy to było dokładnie, czy to było przy tym dokładnie, że oni tam stali w tym filmiku. No ale w każdym bądź razie są tu jakieś zagadkowe dziury, no już tu po prostu będą chowani jacyś ludzie, nie? Niby. Ale nikt tu nigdy nie będzie pochowany, bo to zawsze tak było od początku gry. Tutaj te dziury. Dobra. Zajmiemy się najpierw zagadką tą pizzą i tą otwartą trumną i tym telewizorem, co tam jest w środku. Bo na tamta druga zagadka z napisami znikającymi to trzeba poczekać trochę. Dobra. Jest tu pizza. Jest otwarta trumna. Jest fotel jeszcze, zapomniałem powiedzieć. Fotel tu jest i telewizor. Tu są inne trumny, tu jest jedna całkiem otwarta bez klapy, bez tej, no bez tej takiej betonowej tej osłony. A tutaj jest otwarto tak, jakby ktoś wyszedł. Nie wiem, czy tu idzie wejść. Nie idzie tu zeskoczyć, a tu do tej. Do tej idzie. Się idzie schować. Bawić się w trupa. No i niektórzy tu mówią, że tu o północy się pojawia jakiś koleś, coś tu kurde wyłazi i ogląda sobie telewizję. To jest nieprawda, kurde, nikt tu nie wyłazi, ja to sprawdzałem kiedyś już kurde parę lat temu i nikt tu nie wyszedł i jeszcze w ogóle, no w ogóle widziałem na internecie i nikt tu nikomu nikt nie wyszedł, jak to sprawdzał. Więc to jest nieprawda. Przepraszam za te lagi, coś mi laguje i nie wiem czemu. Ale dobra, zamierzamy, raczej zmierzamy do następnej zagadki, a mianowicie znikające napisy na murach. Pewien użytkownik mi napisał, to był chyba pan profesor Dynia, czy jakoś tak, mi napisał, że wszystkie te takie mity, że niby o północy coś się tam pojawia, jakieś duchy i takie rzeczy, to jest bójda, nic takiego nie ma i że po prostu, no to jest nieprawda. No i ja mu napisałem, że właśnie jest jeden mit, że właśnie te napisy znikają i on napisał, że nie wierzy w to, czy coś takiego, że chce, żebym nagrał o tym filmik. No to napisałem, no dobra, to nagram. No to w takim razie nagrałem raczej ten filmik. I tutaj są gdzieś napisy na murach, nie wiem teraz dokładnie, bo one właśnie teraz są niewidzialne. One się pojawiają o północy chyba. Wpiszę sobie kod na przyspieszenie czasu. Kurde, coś tu nie działa ten kod.
O, dobra. Ale ten kod nic nie robi, on tylko przyspiesza czas, nic poza tym nie robi. To normalnie możecie tu sobie iść bez tego kodu i będziecie widzieć, że coś się tu pojawi. O, jest, widzicie? Tu się pojawił napis. Pojawił się jeden napis. I to nawet nie trzeba było czekać do północy. I patrzcie. Zaraz będzie... Oj, przepraszam, zaraz będzie szósta. Jest szósta i co? Napis znikł. Są tu jeszcze gdzieś indziej te napisy, nie tylko w tym miejscu, chyba gdzieś na innych murach tutaj. Zaraz sprawdzimy, czas szybko leci. Zaraz tu posprawdzamy. Jak nie wierzycie w to, no to możecie sobie iść tutaj w GTA bez modów, bo ja też nie mam żadnych modów. Możecie sobie tu iść bez modów, bez kodów, bez niczego i zobaczycie, że tutaj te napisy znikają. Nie trzeba mieć nawet 100% gry, normalnie tu przychodzicie i tak jest. Zaraz będzie 20. To o 20 chyba się pojawiam. Gdzie tu jest napis? O, tutaj jest. Widzicie, tutaj jest napis. I tutaj też jest. I zaraz, o, widzicie, teraz na ekranie są obydwa te napisy. Trzeba się przyjrzeć, ale... I zaraz one znikną. Jeden jest z prawej strony ekranu, drugi z lewej tam. I zaraz znikną, zaraz jak będzie szósta. Idzie czas. Uwaga. Znikły. To jest taki easter egg, takie ukryte, no, ukryty taki motyw od Rockstara i wszystko tu działa, nie trzeba mieć 100% gry. Wszystko to działa bez modów, bez żadnych kodów. Oczywiście ja użyłem kodu, żeby wam szybciej to pokazać, bo bym tu musiał, kurde, czekać cały czas. Ale wszystko to działa, możecie sobie iść to sprawdzić. I dziękuję za to, że tam jakoś oglądacie mnie, bo ja wam powiem, że ja tam nie potrzebuję mieć dużo widzów i dużo wyświetleń, tylko żeby ktoś to w ogóle oglądał i tyle. Bo mi się nie chce robić filmików, jak ktoś tego wcale nie ogląda, ale widzę, że oglądacie to i chcecie więcej. I powiem wam, że taki koleś, no chyba jest więcej takich na YouTubie, którzy po prostu jak San Andreas wyszło, to od razu wszystkie mity pokazywali i na początku pokazywali wszystko z programem Iwoną, z tym syntezatorem mowy. Chociaż wtedy wszyscy jakoś mniej nienawidzili ten syntezator, bo teraz nikt go nie lubi. Jak ktoś widzi taki filmik z tym, to zaraz wyłącza, a kiedyś to jakoś tak wszyscy z tym oglądali i jakoś było fajnie i wszyscy oglądali te mity. No i niektórzy tacy ludzie się przełamali, że tak powiem, czy jak to tam, odważyli się i ze swoim własnym głosem nagrywają filmiki do teraz z różnych mitów i legend GTA 5 i w GTA 6 nawet jak wyjdzie nagrywać będą i z różnych innych gier. No i teraz naprawdę mają dużo wyświetleń.
I dużo widzów. A ja tam nie potrzebuję mieć dużo widzów, ja tylko chciałem sobie zrobić taki program. Taki sobie GTA. No i jakoś tam udało mi się nabrać kilku widzów. Nie chodzi mi, że z was jajca robiłem, że was nabrałem czy co, tylko chodziło mi, że nabrać widzów, że ja nabrałem tylu widzów, że nie wiem, jak to inaczej powiedzieć, że zdobyłem o tyle widzów. Dobra, ja kończę ten filmik, nie będzie tu więcej pieprzenia głupot w tym filmiku, więc nara, możecie sobie iść to sprawdzić. Kurde, auto mi znikło. A, to normalne w GTA.